Altseason troszeczkę się nam tutaj powoli wyłania za krzaka. Niektórzy już w ostatnim filmie spisali mnie na straty, jak widzicie, że Marku, debilu, przecież te altcoiny będą jeszcze rosły i być może dlatego zostawiłem sobie połowę ich w portfelu. Stwierdziłem po prostu, że minimalizuję trochę ryzyko, zamykając longi na plusie, co było dobrą decyzją. Pisałem to też dzisiaj na Telegramie oraz na łamach mentoringu. Obydwa posty macie z lewej i z prawej strony, żebyście sobie zobaczyli, co mam dokładnie na myśli. Jak ktoś chce, to może zrobić sobie screena, zastopować i po prostu ja mam swoje podejście. Nie chcę was uczyć hazardu na tym kanale, a widzę, jakiego typu osoby wpadły w taki trochę owczy pęd, nie dopuszczając do myśli żadnej korekty, która wystąpiła w tamtym czasie. Ja nagrałem ten film, słuchajcie, po fakcie. Nagrałem wam go w formie case study, żeby opowiedzieć co, jak i dlaczego zrobiłem, a nie była to czysta taka bezpośrednia informacja o tym, że jeżeli ktoś trzyma altcoin, to należy je sprzedać. Nie powiedziałem również, że alt seasonu nie będzie. Mam nadzieję, trzymam kciuki za tym, żeby się wydarzył rzeczywiście. Mam ogromne pokłady Ethereum oraz cały czas sporo altcoinów w portfelu, więc to, że w tytule jest sprzedaję, to się klika, ale ile sprzedaję, to jest odpowiedź na kolejne z pytań, które należałoby zadać. No mniejsza, po prostu dążę do tego, że są tutaj osoby na kanale, które widać po prostu oceniają różnego rodzaju tutaj ruchy po miniaturce, po tytule, co wiadomo, że się nie sprawdza. Jeżeli ktoś nie ma czasu wysłuchać treści, no to życzę powodzenia. Wiadomo, że w takim razie myślę, lepiej tych filmów nawet już nie oglądać. Ja się nie obrażę, słuchajcie, widzów jest wystarczająco, tych, którzy na pewno też w sposób właściwy przyjmują te materiały i wszystkich z Was pozdrawiam oczywiście.